Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko.
Dzisiaj nas i wzmocnij naszą wiarę na wieczny czas. Niech święta krew.
Patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Florianie, patronie nasz, Florianie, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami.
Druha Edwarda Szołuchę o złożenie meldunku. Członkowie Prezydium Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej starszemu brygadierowi Edwardowi Dobremu.
Panie brygadierze, dowódca uroczystości, aspirant Edward Szołucha, melduje w pododdziale gotowe do uroczystego apelu z okazji Dnia Strażaka i poświęcenia samochodu ratowniczo-gaśniczego. Pododdziale baczność, spocznij! Pododdziale baczność, na prawo patrz! Poczet flagowy do podniesienia flagi państwowej, marsz!
Prezesa Zarządu Oddziału Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Godowie druha Jana Surmę. Prezesa Honorowego Zarządu Oddziału Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Godowie druha Jana Adamczyka. Komendanta Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Jastrzębiu-Zdroju starszego brygadiera Edwarda Dobrego.
Komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Wodzisławiu Śląskim, młodszego brygadiera Rafała Adamczyk. Komendanta Zarządu Oddziału Gminnego Ochotniczych Straży Pożarnej Rzeczypospolitej Polskiej w Godowie druha Zbigniewa Radeckiego. Poczet sztandarowy Ochotniczej Straży Pożarnej w Skrzyszowie z prezesem. Poczet sztandarowy Ochotniczej Straży Pożarnej w Gołkowicach również z prezesem. Poczet sztandarowy Ochotniczej Straży Pożarnej w Godowie z prezesem. Witam poczet sztandarowy Zboru Dobrowolnych Hasiczy Zawada ze starostą Milanem Metznerem. Druha Bronisława Karasek. Członka Zarządu Powiatu Wodzisławskiego druha Dariusza Prus. Przewodniczącego Rady Powiatu w Wodzisławiu Śląskim druha Eugeniusza Wala. Witam radnych gminy Godów Łucjana Wojtek, Michała Kuczak. Witam sołtysa Sołectwa Łazisk druha Stanisława Katryniuk. Witam serdecznie księdza proboszcza parafii pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Łaziskach, księdza Mariana Krzynowskiego. Witam poczet sztandarowy Ludowego Klubu Sportowego Polonia Łaziska z prezesem. Witam poczet sztandarowy Górników wraz z przewodniczącym Stowarzyszenia Świętej Barbary. Witam chór Kalina na czele z panią kierownik Danutą Gajdosz. Witam przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich w Łaziskach z panią Teresą Wojaczek. Witam przewodniczącego Związku Emerytów i Rencistów w Łaziskach druha Franciszka Gajdosza. Witam serdecznie Orkiestrę Dętą Zarządu Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnej Rzeczypospolitej Polskiej w Wodzisławiu Śląskim pod batutą druha Ryszarda Wachtaczyka. Witam zaproszonych gości oraz wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość.
Szanowne druhny, druhowie, zaproszeni goście. Święto patronackie strażaków, święty Florian jest okazją do różnych akcentów i organizacji strażackich. W naszej Ochotniczej Straży Pożarnej jest to dzień szczególny, bowiem za chwilę będziemy święcić nowy samochód bojowy. Kilka zdań informacji na temat realizacji tego samochodu. W dniu dwunastego stycznia dwa tysiące dziesiątego rok, podkreślam, dwa tysiące dziesiąty rok, gmina Godów oraz gmina Petrowice-Karwiny złożyli projekt pod tytułem Bezpieczna Granica. Projekt ten został dofinansowany w wysokości osiemdziesiąt pięć procent z programu środków Unii Europejskiej na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Pozostałe piętnaście procent dołożyły gminy z własnego budżetu. Realizacja nie była łatwa, bo trwająca ponad pięć lat. Zamknięcie tego projektu nastąpiło w dniu siedemnastego kwietnia bieżącego roku w Ochotniczej Straży Pożarnej w Łaziskach w obecności ponad stu osób z Polski i Czech. Owocem tego projektu są dwa samochody bojowe. Po stronie czeskiej Scania K A S trzydzieści przez pięć tysięcy przez trzysta S Z R stojący obok, obok, poświęcony w dniu wczorajszym w jednostce Zboru Dobrowolnych Hasiczy Zawada. Po stronie polskiej Mercedes Atego G B A trzy przez szesnaście Ochotniczej Straży Pożarnej w Łaziskach, przystrojony na dzisiejsze poświęcenie. Zakupione i prezentowane samochody bojowe są tylko narzędziem w rękach strażaków po stronie czeskiej i polskiej. Program, o którym wspomniałem, miał na celu głównie przeszkolenie strażaków po obu stronach granic na okoliczność niesienia pomocy w walce z żywiołem, jak ogień, woda, zdarzenia losowe, drogowe. W szkoleniu udział wzięło osiemdziesiąt sześć osób, w tym dziesięć kobiet. Pragniemy serdecznie podziękować wójtowi gminy Godów Mariuszowi Adamczyk, staroście gminy Petrowice-Karwiny Marianowi Lebiedzik za podjęcie realizacji projektu Bezpieczna Granica oraz koordynatorom Zbigniewowi Radeckiemu po stronie polskiej oraz Pawłowi Has po stronie czeskiej. Stosowne podziękowania były złożone w dniu zamknięcia projektu, to jest siedemnastego kwietnia bieżący rok. Proszę księdza proboszcza o dokonanie poświęcenia nowego samochodu.
Łaska i pokój od Boga Ojca Miłosierdzia, który nas pociesza i strzeże w każdym utrapieniu, niech będą z wami wszystkimi i z duchem Twoim. Wierzymy, że Bóg stworzył świat i wszystkie jego żywioły, wodę, powietrze, ogień i światło. Wierzymy, że w Bogu żyjemy, poruszamy się, jesteśmy. Pan Bóg w swojej opatrzności nie zabrania ludziom wpływać na działanie żywiołów, tak aby one służyły dobru człowieka i nie przynosiły mu szkody. Przewidywanie i mądrość wielu ludzi, którzy ujarzmili wodę i wykorzystali jej siłę do wytwarzania energii elektrycznej, którzy budują maszyny i urządzenia do gaszenia pożarów, którzy wynaleźli źródła światła do rozpraszania ciemności nocy, to wszystko są także dary Boga Stwórcy, który miłuje człowieka i poleca mu, aby czynił sobie ziemię poddaną. Dziękujmy dzisiaj Panu Bogu za odwagę i poświęcenie naszych strażaków i prośmy Go o błogosławieństwo dla ich trudnej i niebezpiecznej pracy, której będą się posługiwali tym nowym samochodem bojowym gaśniczym, aby ratować życie i mienie swoich bliźnich. Otaczaj opieką wszystkich strażaków, którzy będą się posługiwać tym wozem, niosąc ratunek bliźnim i zachowaj ich w zdrowiu. Wybaw nas od głodu, ognia i wojny i spraw, abyśmy zawsze byli gotowi nieść chętną pomoc bliźnim przez Chrystusa Pana naszego. Od powietrza, głodu, ognia i wojny zachowaj nas, Panie. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Szanowne druhny, druhowie, zaproszeni goście. Nastąpi teraz wręczenie odznaczeń i wyróżnień.
I kto drugi?
W imieniu Zarządu Powiatowego dekoruję druha tą odznaką świętego Floriana. Niech błogosławi.
Dziękuję do
Dekoruję tą odznaką świętego Floriana. Niech błogosławi.
Kinga Adamczyk, Natalia Twardzik, Emilia Wala, Martyna Prochasek, Barbara Kosider, Wiktoria Ochman, Kinga Szydlik, Karolina Sitek, Agnieszka Rędzia, Paulina Grześkiewicz, Aleksandra Szołcha, Klaudia Pietroszek, Tomasz Szołcha, Jakub Piprek, Maciej Zajusz, Wojciech Ostrzołek, Daniel Pich, Jakub Dudzic, Daniel Koszyk. O wręczenie tych wyróżnień poproszę prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Godowie, druha Surwę i, i komendanta gminnego Zbigniewa Radeckiego. Poproszę.
Gratuluję. Dziękuję za aktywną działalność w drużynie.
Życzę Wam, żeby tych akcji było jak najmniej, a jak najbardziej służył w wyjazdach szkoleniowych i szkolenia młodzieży, dziewczyn i chłopaków, którzy tutaj się szkolą w Waszym O S P. Dajecie wzór dla wszystkich jednostek naszej gminy, ale nie tylko naszej gminy, w tych działaniach typowo szkoleniowych. Chciałbym jeszcze podziękować Zbyszkowi Radeckiemu i Pawłowi Hasowi, którzy się zaangażowali i byli głównymi koordynatorami tego projektu, dzięki którym został ten wóz bojowy dla naszej gminy, dla gminy Petrowice zakupiony. Panie prezesie, na pana ręce chcieliśmy złożyć ten pamiątkowy model wozu bojowego, a gdybyście jechali kiedyś do akcji i brakło wam wody, to tutaj ta gaśnica niech wam zapewni dogaszenie tego pożaru. Gratuluję jeszcze raz i wszystkiego dobrego.
Sąsiedniej jednostki, którą też będziecie wspomagać, oraz Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej. Chciałem pogratulować tych obu samochodów, i polskiego, i czeskiego, bo tak jak już dzisiaj było powiedziane, to nie jest dla nas, to nie jest dla was, to jest dla społeczeństwa, które bronicie na swoim obszarze operacyjnym. Bardzo się cieszę i jeszcze raz gratuluję, że tak nowoczesny sprzęt jest na naszym terenie. Panie prezesie, panie naczelniku, druhowie Z jednostki używajcie jak najrzadziej, a jak już, to jak najlepiej. Jeszcze raz gratuluję.
Szanowni goście, druhny, druhowie, w imieniu Zarządu Oddziału Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych oraz z upoważnienia prezesa Zarządu Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej składam Wam serdeczne gratulacje z okazji otrzymania tego pięknego, nowego wozu bojowego. Jest to ukoronowanie niewątpliwie Waszej dobrej pracy na niwie działalności strażackiej. Osiągacie sukcesy zarówno w działaniach bojowych, osiągacie sukcesy w zawodach. Szczególnie cieszy działalność wśród młodzieży, co żeśmy docenili, wręczając te odznaczenia drużynie młodzieżowej. Oby ten samochód się bardzo dobrze sprawował, oby najczęściej brał tylko udział w akcjach ćwiczebnych, pokazach, a jak najmniej w akcjach bojowych. Jeżeli już będzie w akcji bojowej, oby zawsze bezpiecznie wracał do jednostki z kompletną załogą. Pozwolę sobie również z upoważnienia prezesa Zarządu Oddziału Powiatowego, druha Jerzego Szkatuły, odczytać skrót pisma, które jest adresowane do waszej jednostki. Ochotnicza Straż Pożarna Łaziska, Wodzisław Śląski, dziewiątego maja dwa tysiące piętnastego roku. Przekazanie sprzętu strażakom ochotnikom to niewątpliwie ważne wydarzenie w życiu każdej jednostki. Jednak przekazanie w użytkowanie nowego samochodu pożarniczego zasługuje na szczególne zauważenie i docenienie troski władz samorządowych do zapewnienia bezpieczeństwa społeczności, w której strażacy bezinteresownie działają. Dlatego też z tak wyjątkowej dla waszej jednostki okazji Zarząd Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych składa Wam, drodzy druhowie, moc serdecznych życzeń i gratulacji. Niechaj ten wymarzony samochód, który dzisiaj przejmujecie, da Wam wiele satysfakcji z wykonywanych przez Was zadań i pozwoli na bezpieczne powroty z każdej akcji ratowniczej i ćwiczeń.
Jednocześnie w imieniu strażaków powiatu wodzisławskiego i władz związkowych dziękujemy serdecznie tym wszystkim, którzy finansowo pomogli w pozyskaniu tak znaczącej wartości sprzętu. Wszyscy bowiem stajemy się przez to bogatsi i nowocześniejsi, gdyż w razie potrzeby działamy razem i wspomagamy się nawzajem. Podpisał prezes zarządu oddziału powiatowego. Przekazuję. Dziękuję.
Niech Pan was strzeże nam przez długie lata i błogosławi w każdy czas. Do wielu lat, do wielu, wielu lat, do wielu lat, do wielu, wielu lat. Przez pola lasy płynie dziś ta pieśń, naszym strażakom cześć, cześć, cześć.
Přeji hezký den, dovolte mi, abych jménem zavadských hasičů pozdravil vaši dnešní slavnostní, slavnostní setkání. Chci vám poblahopřát ku vysvěcení vozidla. Včera bylo vysvěceno tady toto vozidlo v Zawadě, dneska u vás. Už hodně tady bylo řečeno, takže bych se znova opakoval, to znamená, že aby ty vozidla skutečně sloužily jenom ku školení a výcviku a vždy se vrátili ve zdraví.
Na prawo, patrz! Panie brygadierze, dowódca uroczystości melduje pododdziały po zakończeniu uroczystości. Pododdziale baczność! Tył, rozejść się, spocznij.